CFD – kompleksowy przewodnik po kontraktach na różnicę kursową. Handel CFD stał się coraz bardziej popularnym sposobem inwestowania na rynkach finansowych bez posiadania bazowych aktywów. Dziś zagłębimy się w to, czym jest handel CFD, jak działa i jakie są kluczowe aspekty dla początkujących. Czym są CFD? Kontrakty na różnicę kursową, czyli CFD, Contracts for Difference, to instrumenty pochodne pozwalające spekulować na ruchy cen różnych aktywów, w tym akcji, towarów, kryptowalut i indeksów. W handlu CFD nie kupujesz ani nie sprzedajesz rzeczywistego aktywa. Zamiast tego zawierasz umowę z brokerem na wymianę różnicy w cenie aktywa od momentu otwarcia pozycji do chwili jej zamknięcia. Jak działają CFD? Podczas otwierania pozycji CFD wybierasz, czy chcesz pójść na długo, kupno, czy na krótko, sprzedaż. Jeśli uważasz, że cena aktywa wzrośnie, składasz zlecenie kupna. Z kolei, jeśli uważasz, że jego cena spadnie, idziesz na krótko. Potencjalny zysk lub strata są określane przez różnicę między cenami otwarcia i zamknięcia. Przykład. Załóżmy, że decydujesz się kupić CFD na akcję, której cena wynosi 100 dolarów amerykańskich. Jeśli cena wzrośnie do 110 dolarów amerykańskich i zamkniesz pozycję, zarobisz 10 dolarów amerykańskich na każdą akcję. Jednak jeśli cena akcji spadnie do 90 dolarów amerykańskich, poniesiesz stratę 10 dolarów amerykańskich na każdą akcję. Dźwignia finansowa w handlu CFD. Jednym z głównych atutów handlu CFD jest możliwość korzystania z dźwigni finansowej. Handlując z dźwignią, musisz tylko wpłacić ułamek całkowitej wartości transakcji, często nazywanym depozytem zabezpieczającym. Oznacza to, że możesz kontrolować większe pozycje przy mniejszej inwestycji, co zwiększa potencjalne zyski. Jednak użycie dźwigni zwiększa również ryzyko, ponieważ straty mogą przekroczyć początkową inwestycję. Przykład dźwigni finansowej. Jeśli masz stosunek dźwigni 10:1 i chcesz kontrolować aktywa warte 10 tysięcy dolarów amerykańskich, musisz wpłacić 1000 dolarów amerykańskich jako depozyt zabezpieczający. Jeśli cena aktywa wzrośnie o 10%, zarabiasz 1000 dolarów amerykańskich, co daje efektywnie 100% zwrotu z początkowej inwestycji. Ale pamiętaj, jeśli cena spadnie o tę samą sumę, stracisz cały depozyt.
Ryzyko w handlu CFD. Chociaż handel CFD oferuje wiele zalet, ważne jest, aby być świadomym ryzyk z tym związanych. Warunki rynkowe mogą się szybko zmieniać i użycie dźwigni może zwielokrotnić straty. Mogą wystąpić luki cenowe, prowadzące do strat większych niż saldo Twojego konta, szczególnie na rynkach o wysokiej zmienności. Kluczowe kwestie przed rozpoczęciem. Przed rozpoczęciem handlu CFD rozważ następujące kwestie. Zdobądź wiedzę. Zrozumienie rynku jest kluczowe. Poświęć czas na poznanie interesujących Cię aktywów i tego, jak działa handel CFD, w tym technik analizy rynkowej. Wybierz renomowanego brokera. Dowiedz się i wybierz brokera, który oferuje korzystne warunki handlowe, w tym niskie spready, niezawodną obsługę klienta i przyjazną dla użytkownika platformę. Wdróż strategię zarządzania ryzykiem. Używaj zleceń stop-loss, aby chronić swój kapitał i upewnij się, że masz jasny plan dla każdej transakcji. Pozostań na bieżąco. Monitoruj wiadomości ekonomiczne i wydarzenia, które mogą wpływać na rynki. Bycie poinformowanym pozwala podejmować lepsze decyzje handlowe. Podsumowanie. Handel CFD oferuje ekscytujące możliwości dla inwestorów chcących zyskać ekspozycję na rynki finansowe. Rozumiejąc, czym są CFD, jak działają i jakie są związane z nimi ryzyka, możesz z pewnością podejść do handlu. Zawsze kładź nacisk na edukację i zarządzanie ryzykiem, aby z powodzeniem poruszać się po złożonościach handlu CFD. Chcesz dowiedzieć się więcej? Odwiedź naszą stronę.